I dzień dobry, godzina szósta pięćdziesiąt, o siódmej byłem, umówiłem się wczoraj o dwudziestej drugiej, umawiałem się z klientem, że będę o siódmej rano w Gdyni. E, no, czyli takie pięćdziesiąt kilometrów od, ode mnie. Wstałem o piątej piętnaście i zrobiłem sobie kawę i przyjechałem tu jeszcze przed czasem. Dzwonię do klienta, na razie nie odbiera. Ma jeszcze dziesięć minut. dziesięć minut okaże się, czy, czy wejdę cokolwiek zrobić na osiedle takie zamknięte, nie? No, już napisałem mu es em es a, dzwoniłem, nie odebrał, es em es a napisałem i na Fixly również napisałem, że jestem, czekam pod bramą. Ciekawe, jaki będzie ciąg dalszy tej mojej porannej wyprawy piątkowej na zlecenie. No, oglądajcie. Takie tu historie.
Drzwi są otwarte.
No bez kitu, no. Jak to jest stworzone, no to powinno...
Był jeden hydraulik, co przyjechał, powiedział.
Nagram to coś, bo to może być podobne do jakiejś firmy, nie? No, udało się, klient spał, więc obudziłem całą rodzinę i zrobiłem to, co mogłem teraz na teraz zrobić. Przypominam, jest piątek rano, godzina ósma. Jadę do sklepu dowiedzieć się, jak sytuacja tu z tymi częściami do naprawy, wiecie, bo różne te urządzenia ludzie mają i nie zawsze można dostać części w normalnych sklepach. No, do zobaczenia.
A więc tak, y, widzi pan tą końcóweczkę, która y, jest nietypowa, ale znalazłem coś takiego jak y, taką nakrętę, znaczy taki wężyk, o, taki wężyk. Y, no i to pasuje tutaj, zaraz wkręcę, bo nie mogę filmować, ale pasuje, tak, dosyć szczelnie. Tutaj uszczeleczkę się da, tu o, do środka. Cyk, to się skręci, to będzie szczelne. I teraz tak, na baterię od dołu, na, to załóżmy jest bateria, gwint baterii, nie? Nakręcimy ten trójniczek, cyk, tutaj oczywiście podwiniemy i w to tutaj gniazdo wkręcimy tą końcówkę. Albo ją podwiniemy, albo te uszczelki wystarczą.
Także jest rozwiązanie już, jak pan widzi, gwint. To jest stary wężyk mój gdzieś tutaj w tych zasobach moich, ale to jest świeża sprawa, że tak powiem. Trójniczków to mam dużo, o proszę rzucić okiem, <laughs> pełno tego wszystkiego. I myślę, że na wtorek możemy się umówić. Wtorek y, też dokupię uniwersalne te bebechy w spłuczce jakby, tak? I proszę tylko o informację, czy ma pan silikon jakby, nie? Do tej wanny i geberita i tak dalej.
Zbiory fasolki, zobaczcie. Cyk. Cyk. Będziemy gotować, a co tam? Zobaczcie ile. Cała miska, taka może niewielka, ale jednak. O, i jeszcze tu ogóreczek się znalazł taki. Jeszcze nie obieramy, nie kombinujemy, tylko do małej ilości wody wrzucamy. Cyk. Dobra. Dobra, dostałem się z tej strony. Ukręciłem tutaj tą nakrętkę, zobaczcie. Nie, żeby się nie odkręciła, tylko chciałem to ramię ściągnąć i nie <laughs> dałem rady ściągnąć. Psikałem wszystkim, co można było, nawet kupiłem odrdzewiacze i inne tam. No i chciałem, wiecie, taki ruch wykonać, żeby dokręcić ciut więcej, żeby to ramię drgnęło. No i delikatnie cyk się ukręciła śrubeczka, pokażę wam ją później. Przykręciłem. Dostałem się z tej strony do, do tych liści. Widzicie tam liście, liście. I tak wygląda pod szybie, pod szybie, pod szybie. O, tam widzicie liście. Tutaj najwięcej tych liści jest. O. Dobra, wygrzebuję. Zobaczcie, to blachę ściągnąłem, osłonę termiczną. Śrubeczki są tu,
Wszystkie odkręcone ładnie.
namoczone. E, śrubka ukręcona.
Już wam pokazuję. O, te kapselki będziemy zakładać, bo mam nowe. Śrubka tak się ukręciła. Znaczy, no, nakrętka. To, co wystaje. Nie wiem, co z tym zrobić. Na razie nie myślę. Ale co jeszcze? No i chyba to wszystko.
Sprzątanie teraz. Odkurzacz gotowy. Widzisz, widzicie plasticzki, gąbeczki.
Wszystko tam w dobrym stanie, tylko trzeba rozebrać to wszystko. W sensie sprzątnąć już.
No i tego plastika nie ściągnę. No ale chciałem się dostać do... Co tu jeszcze jest w ogóle? Cały mechanizm.
Silniczek jeden. A, to taki prosty ten mechanizm jest, widzicie? Całkowicie taki mały, krótki cyk i cyk z silniczkiem. Ciekawe. Taki typ. O. Gdybym miał kupować coś. No dobra, wyczyszczone wszystko. Blacha, yy, izolacja, elementy drobne. Tutaj też odkurzyłem w środku tyle, co dałem radę, wyczyściłem. Tak wiecie, pi razy oko. Śrubeczka mi spadła, jak tą blachę mocowałem, już zaczynałem i to było godzinę temu. Tak mi spadła tam, że musiałem akumulator odkręcić. Już przykręcam z powrotem. Widzicie, z tą, tą to jest z tym zabezpieczeniem. A oprócz tego przy okazji zauważyłem, że opaska ta powinna być tu. Także panie mechaniku poprzedni, zawsze kur coś nie dorobicie. No, później by mi się tu rozszczelniło. O, zobaczcie. I co? I błędy, i diagnoza, i kurde wymyślone usterki. A wystarczy tylko tu powpinać wszystko dokładnie. No i przełożyłem stąd, gdzie nic nie trzymała, tu. Eee, szkoda. No dobra, złożone wszystko. Odpalony a samochód. Jazda próbna. dwudziestego drugiego sierpnia. Wieczór. Zmierzymy wieczorem. Ile jest? O, jedenaście, dwanaście. Chłodno, ale palimy już w komineczku. Przepalamy. I korzystając z okienka pogodowego, wybrałem się na rower. I co teraz? A teraz to jest czternaście stopni i należy mi bić brawo. No. Krótki treninżek został wykonany. Niedziela wieczór. Już zachód słońca zaraz jest dziewiętnasta trzydzieści chyba. No, także zrobione co trzeba, pomimo obowiązków. Do jutra. Dzień dobry, w poniedziałek trzynaście stopni, dwanaście wręcz było. <clears throat> siódma trzydzieści jadę wymienić piastę. Piastę w lewym przednim kole, jako że sobie pozwala hałasować delikatnie.
No ale żeby nie hałasowała nawet delikatnie, to wymieniam. Jadę do mechanika, do wulkanizatora bardziej, który też ogarnia takie sprawy i nie muszę jeździć daleko gdzieś tam. No, piasta to nie jest jakby skomplikowana wymiana tego, że tej części, ale trzeba mieć narzędzia jakieś tam, wiecie, wszystkie i różne niespodzianki mogą się wydarzyć przy wymianie piasty. No, więc nie podejmuję się tego sam. No i widzimy się na miejscu.
Cześć, kocie. Cześć, no, cześć. <laughs> Jaki fajny. No nie bój się, nie bój się. No, już mruczy. A i mechanik działa. <laughs> Kociamber. To tak nie czuć pod ręką, nie? Że to...
Aha.
Ale S K F się zepsuł trochę.
No właśnie. To częściej to też różnie już teraz.
No. Tu jest ładniutko.
Widzieliście, chłopak ogarnął wszystko fajnie, porobił mi hamulce, ceny przystępne. No i umówię się na wymianę oleju chyba, e, wymianę sprzęgła, jak trzeba będzie. Także robi wszystko oprócz tam silnika, nie? A to jest ogólnie wulkanizacja, która robi koła tylko. No, dobra, jadę.
A tutaj jeszcze po południu zostałem wezwany pilnie do klienta, u którego wcześniej robiłem coś.
Mamy to.
No i usunąłem mu awarię w jego domku nad morzem. Także mm, dodatkowo jeszcze po południu zarobiłem więcej jazdy niż roboty.
Cieplutka woda leci.
Ale udało się wszystko i pozytywnie się to zakończyło.
Wymieniłem zawór, zawór był niesprawny, dałem nowy wężyk. Na szczęście tu się nic nie urwało.
No, także tak to wyglądało. Przy bojlerze zawór ciepłej wody się popsuł.
Dzień dobry w we wtorek, godzina szósta pięćdziesiąt osiem. Ja już po ćwiczeniach. Kawka na wynos jest. E, piękne słońce, zimno osiem stopni było dzisiaj e, rano. E, I co? Jadę na robotę, bo mam umówionego klienta na dziewiątą godzinę. Nie wiem, czy wczoraj nagrywałem. Nagrywałem coś tam dla właściciela jednego, bo miałem taką awaryjną sytuację i jechałem na, nad morze do domku, który miał być wynajęty za dwie godziny i okazało się, że tam nie ma ciepłej wody z jakiegoś powodu. No i co? Awaryjnie pojechałem, naprawiłem i zarobiłem. I jeszcze otrzymałem bardzo dobre recenzje, że tak powiem. <laughs> I co jeszcze? A, widzieliście zapewne wymienione, wymienione łożysko, lewe przednie, czyli cała piasta była wymieniona. E, fajny taki warsztat znalazłem, może nie ma pełnego zakresu mechanicznego tamten warsztat, ale jeszcze ma podejście, mówię jeszcze, bo być może się to zmieni, a może nie. E, takie normalne, robi porządnie chłopak i, i tyle. Także będę jeździł i dosyć blisko mnie. Można u niego sprzęgła wymieniać i inne rzeczy. No, także cieszę się, że znalazłem blisko w miarę. Zobaczymy, jak to będzie w praniu. Także łożysko wymienione, które lekko szumiało. Nie wymieniliśmy parami, jak to zalecają mechanicy. Została mi jedna cała piasta jakby <clears throat> do dyspozycji. <laughs> Może na przyszłość. No. I co jeszcze ciekawego? No kończy się sierpień, zimno już, jak wiecie. Jeszcze ma być chyba z dwa dni ciepło, czwartek, piątek, sobota może. Zawody M T B mamy z Ewą w niedzielę trzydziestego pierwszego sierpnia. Mm, pościgamy się w terenach górskich przy, w Gdańsku. <laughs> I co? No i sezon jesienny się rozpocznie. Już wczoraj paliliśmy w kominku prawie normalnie, bo yy, po co mieć w domu osiemnaście stopni, jak można mieć sobie dwadzieścia jeden, milutko, cieplutko, suchutko, nie? Yy, tak to wygląda. No dobrze. Zobaczymy, czy to będzie ostatnia scena tego filmu, czy jeszcze coś dogram. Mm, może jeszcze coś dogram. Później po południu jadę do syna, oczywiście pograć w piłeczkę sobie. E, wczoraj nie miałem czasu już na rower, bo wróciłem z nadmorza jakby późno dosyć i się już nie chciało, zimno, wiatr był, deszcz, więc nie byłem na rowerze, ale ćwiczyłem jakby, tak? Także codziennie aktywność fizyczna jakaś jest yy, i będzie, mam nadzieję. No.
Na razie. Tak to zostało zrobione. A tutaj nic nie mówię, bo ludzie zaraz za ścianą, więc tak nagrywam. No, częsta przypadłość tych spłuczek zabudowanych to, że jest coś takiego, że ten zawór spustowy przepuszcza wodę po spłukaniu i trzeba kilka razy dźwignią machnąć czy przyciskiem, żeby się to tam uszczelniło jakby, tak? Częstym powodem tego jest brud, kamień, wapń, czy co tam w tej wodzie jest. Oprócz tego twardnieją uszczelki, no i ewentualnie kończy się to wymianą całego tego dzwonu. Tak samo zawór napełniający też czasami szwankuje, też z tego powodu w zasadzie, tak? Więc czasami wystarczy wyczyścić obie, obie te rzeczy, a czasami niestety wymienić poszczególne elementy. Tutaj pokazuję właśnie ten dzwon spustowy tak zwany, tak? Wszystko tu jak najbardziej było sprawne. Uszczeleczki giętkie, miękkie i silikonowe, że tak powiem. No i udało się to wyczyścić i funkcjonowało to poprawnie. A zawór napuszczający, napełniający tak samo był w porządku. Także złożyłem wszystko, wyczyściłem i oddałem do użytkowania klientom. Mokre boisko. No i na koniec dnia jeszcze przejechałem się rowerkiem, ym, jakieś dwadzieścia kilometrów i teraz ładnie opalam się na słońcu, korzystam dopóty, dopóki jest. Także pozdrawiam, odsubskrybować się proszę i nie marudzić. Oczywiście można mi postawić kawę, tylko nie wiem, gdzie znaleźć link, nie? Do tej kawy, ale dla chcącego nic trudnego i dziękuję pani chyba Małgorzacie, że została kawową patronką. To by było na tyle chyba we wtorek wieczór przy zachodzie słońca prawie. Pozdrawiam, cześć.